Dramatyczne doniesienia z ulicy Kraszewskiego w Poznaniu, na której w miniony weekend spłonęła kamienica. Budynek poruszył się do tego stopnia, że konieczna była ewakuacja osób z mieszkań znajdujących się naprzeciwko. Akcja służb musiała zostać przeprowadzona jak najszybciej, mieszkańcy są już bezpieczni. Tragedia w Poznaniu wstrząsnęła całą Polską. W nocy z soboty na niedzielę przy ulicy Kraszewskiego 12. Podczas przeszukiwania piwnicy budynku przez strażaków miały miejsce dwie eksplozje, w wyniku których dwóch funkcjonariuszy zostało uwięzionych w środku. Niestety, ich życia nie udało się uratować. Pilny komunikat w sprawie tragedii w Poznaniu zacznie się już jutro w pożarze poznańskiej kamienicy. Obrażenia odniosło 11 funkcjonariuszy i 3 cywilów. Trwa wyjaśnianie okoliczności tragedii. Tymczasem konieczne było przeprowadzenie ewakuacji z budynku stojącego naprzeciwko kamienicy przy ulicy Kraszewskiego. Strażacy przekazali, że zniszczona konstrukcja poruszyła się, stwarzając zagrożenie dla okolicznych mieszkańców. To wtedy odbędzie się pogrzeb strażaków z Poznania. Ulicami będą płynąć łzy. Straż pożarna podaje, że ściana zniszczonego budynku przy ulicy Kraszewskiego nieznacznie się przechyliła. Tachimetr miał wykazać odchylenie ściany spalonej kamienicy o 4 mm. Dowódca prowadzący akcję zdecydował więc o ewakuacji mieszkańców z kamienicy naprzeciwko. W związku z informacjami od Straży Pożarnej, która na bieżąco monitoruje stan kamienicy, w której doszło do wybuchu, że ściana budynku zachowuje się w sposób niepokojący, zapadła decyzja o ewakuacji osób mieszkających naprzeciwko tej kamienicy. Kolejne decyzje będą podejmowane w zależności od tego, jak będzie rozwijała się sytuacja, informuje Maciej Święcichowski z Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu, cytowany przez TVN24. Jeden z mieszkańców kamienicy w rozmowie z portalem powiedział, że na spakowanie się miał zaledwie 20 minut, z których większość nocuje u rodziny, reszta ma zapewniony nocleg w hostelu.